Był sobie facet, który właśnie przeszedł ciężki rozwód z żoną. Pewnego dnia znalazł lampę z dżinem. Super, nie ma informacji kiedy, gdzie i jak to się stało. No ale dobra, no. Dżin wyszedł i powiedział: Witaj panie, spełnię twoje trzy życzenia, aż trzy. Ale czegokolwiek sobie zażyczysz, twoja żona dostanie podwójnie. Nie za bardzo się to mu spodobało, ale skorzystał z okazji. Podał pierwsze życzenie. Dżinie, chcę mieć dom na Hawajach. Dostał dom, a jego żona dwa. Nie uszczęśliwiło go to, ale podał drugie życzenie. <laughs> Mnie też by to nie uszczęśliwiło. Dżinie, chcę dwa biliony, podkreślam biliony dolarów. Dostał dwa biliony, a jego żona cztery biliony dolarów. Jak dotąd facet nie był zbyt szczęśliwy. Dżin mówi: zostało ci jeszcze jedno życzenie, jakbym nie pamiętał, i przypominam ci, że cokolwiek sobie zażyczysz, twoja żona dostanie podwójnie. Ta, wiem, wiem. Facet myśli naprawdę mocno i wreszcie wykrzykuje. Mam! Dżinie, pobij mnie i zostaw w pół żywego.